Wśród procesów politycznych średniowiecza szczególne miejsce zajmuje proces templariuszy. Zakon templariuszy powstał po pierwszej wyprawie krzyżowej, pod koniec XV wieku. Statut templariuszy, zatwierdzony w 1028 roku, później został uzupełniony licznymi tajnymi zasadami dotyczącymi wewnętrznej organizacji zakonu. Rycerze zakonu bronili zdobyczy krzyżowców w Syrii i Palestynie. Papieże hojnie obdarzali templariuszy różnymi przywilejami. Po tym jak w 1291 roku upadła Akka, ostatni bastion wojsk krzyżowych na Bliskim Wschodzie, zakon, którego liczebność wynosiła do 20 tysięcy osób, przeniósł się na Cypr. Jeszcze w czasach walki z muzułmanami templariusze łączyli sprawy wojenne z umiejętnymi operacjami finansowymi, które pomnażały ich bogactwo. Na początku XV wieku zakon templariuszy zajął się handlem i lichwą. Stał się wierzycielem wielu świeckich monarchów, posiadaczem ogromnych bogactw. Oddziały zakonu w różnych krajach stały się państwem w państwie, wszędzie budziły niezadowolenie i podejrzenia, dlatego przeciw zakonowi nie trudno było wzbudzić nienawiść tłumu. Wszystko to uwzględnił zdecydowany i zupełnie bezwzględny polityk, francuski król Filip IV Piękny, który już zdołał wytrzymać niełatwą walkę z papiestwem. Zaniepokojony wcale nie obroną wiary i czystości obyczajów, Filip po prostu dążył do przejęcia majątku zakonu. Wykorzystując jako pretekst jakiś przypadkowy donos, Filip rozkazał przesłuchać kilku templariuszy, a następnie rozpoczął tajne negocjacje z papieżem Klemensem V, nalegając na zbadanie sytuacji w zakonie. Obawiając się zaostrzać stosunki z królem, papież po pewnym wahaniu zgodził się na to. Wtedy Filip IV zdecydował, że nadeszła pora zadać cios. 22 września 1307 roku Rada Królewska podjęła decyzję o aresztowaniu wszystkich templariuszy znajdujących się na terenie Francji. Królewscy urzędnicy, dowódcy oddziałów wojskowych do samego ostatniego momentu nie wiedzieli, co mieli uczynić. Rozkazy nadeszły w zapieczętowanych pakietach, które wolno było otworzyć dopiero w piątek, 13 października. Templariusze zostali zaskoczeni. Król udawał, że działa z pełnej zgody papieża. Aresztowanym natychmiast przypisano liczne przestępstwa przeciwko religii i moralności. Bluźnierstwo i odrzucenie Chrystusa, kult diabła, rozpustne życie, różne zboczenia. Przesłuchanie prowadzili wspólnie inkwizytorzy i królewscy słudzy, przy czym stosowano najokrutniejsze tortury i w rezultacie oczywiście uzyskano potrzebne zeznania. Filip IV nawet zwołał w maju 1608 roku Stany Generalne, aby zyskać ich wsparcie i tym samym zneutralizować wszelkie zastrzeżenia papieża. Formalnie spór z Rzymem toczył się o to, komu należy sądzić templariuszy, w rzeczywistości zaś o to, kto odziedziczy ich bogactwa. Doszło do kompromisu.
Sąd nad poszczególnymi templariuszami faktycznie pozostawiono w gestii króla, a nad zakonem jako całością i jego przywódcami w gestii rzymskiego papieża. W tym celu jesienią 1310 roku został zwołany sobór ważnych hierarchów kościelnych, którzy utworzyli specjalny trybunał. Zajmował on mniej surową pozycję i nie uciekał się do tortur. Ale jeśli templariusze, występujący jako świadkowie w sprawie zakonu, odrzuciliby wcześniej złożone zeznania, mogli zostać wysłani przez królewskie władze na stos jako heretycy, ponownie popadający w grzeszne błędy. 12 maja 1311 roku 54 templariuszy, wezwani jako świadkowie przed trybunał, zostali skazani przez sądy inkwizycyjne i natychmiast straceni. To wywarło odpowiedni efekt. U pozostałych świadków odebrało ochotę do odrzucania poprzednich zeznań. Prawda, jeden z nich, nabrawszy odwagi, mimo wszystko oświadczył, że jego zeznania były fałszywe i wydarte pod torturami. Przyznałbym wszystko, myślę, że przyznałbym, że zabiłem samego Boga, gdyby tego wymagano. Niezadowolony z pozycji Trybunału, Filip postanowił wywrzeć dodatkową presję na Klemensa V. Papież tym bardziej poddał się tej presji, że jeszcze w 1109 roku musiał przenieść swoją rezydencję z Rzymu do francuskiego miasta Awinionu. Król rozkazał przeprowadzić śledztwo w sprawie przestępstw swojego zawziętego wroga, zmarłego papieża Bonifacego XIII, którego oskarżano o herezję, grzech sodomii i inne czyny. Aby stłumić wywołany tym skandal, Klemens zgodził się ostatecznie poświęcić templariuszy. Trybunał Kościelny po długiej przerwie wznowił w październiku 1314 roku posiedzenia, które trwały do maja 1312 roku. Naleganie króla coraz bardziej się nasilało. Na radę Trybunału papież ogłosił o rozwiązaniu zakonu templariuszy, którego majątek miał przejść do Joannitów. W każdym razie lwia część zdobyczy przypadła Filipowi IV. 18 marca 1114 roku został wydany wyrok wielkiemu mistrzowi Jakubowi Molajowi i jeszcze trzem przywódcom zakonu. Wszyscy oni przyznali się do postawionych im zarzutów i zostali skazani na dożywotnie więzienie. Tego samego wieczoru zostali spaleni na stosie. Historycy i badacze do dziś spierają się o to, co było prawdą w zarzutach postawionych templariuszom. Jasne jest tylko to, że nieszczęśliwi rycerze padli ofiarą własnej niedocenienia sytuacji społeczno-politycznej w kraju.